Kosze na śmieci są pełne we wszystkich siłowniach. Śmieci nie chcą odbierać. To jest w ogóle kurwa skandaliczne to jest w tym kraju, że nie możesz sobie zrobić tak, że na przykład ty dzwonisz i oni ci odbierają, tylko że musisz mieć podpisaną umowę, musisz mieć każdy kosz kurwa jakiś wykupiony do innej segregacji, a tak naprawdę ja nie wytwarzam jakichś bioodpadów czy czegoś, a i tak go muszę mieć. Nie wiem, chore to jest tą ustawą, mam nadzieję, że to się zmieni. Chociaż po ostatnich wynikach wyborczych uważam, że się gówno zmieni i może być tak samo chujowo albo jeszcze gorzej. I co tu jeszcze można ponarzekać? No możemy jeszcze ponarzekać, że pogubili mi narzędzia i musimy kupić skrzynkę na narzędzia, bo znowu się rozpieprzyła maszyna w głownie. Ty właśnie, gdzie można kupić skrzynkę z narzędziami porządną? Bo powiem wam szczerze, że te patio Castoramy, no właśnie to jest najgorsze gówno, co może być.
Castorama.
Powiem ci, że wiesz co zrobimy? Udamy się na rynek. Udamy się na łowicki rynek do starego sklepu z narzędziami, tak jak się to kiedyś jeździło i może tam wytropimy dobrą skrzynkę na narzędzia. Tylko najpierw, jak prawdziwy, uczciwy Polak, pojedziemy wypłacić gotówkę.
Wybierz język.
Wypłacamy siano i lecimy.
Wybierz kwotę. Podaj kwotę.
Nie nagraliśmy tego i od razu przepraszam za ten, kurwa, nie tylko za outfit, bo to już taki jestem w starych ubraniach i tak dalej, no bo mówię, bo dzisiaj jakieś tam prace mamy takie mechaniczne, a że spodobał wam się ten dzień ze mną, to kręcimy coś na wzór tego, że tak powiem. Kolejna awantura jest, proszę państwa. Byliśmy w bankomacie i nie można wypłacić gotówki. I to jest skandal dopiero. Jakim prawem, kurczę, są blokowane środki? Ja wiem, jakim prawem. Bezprawiem właśnie. I to najgorsze jest to, że ci, co chcieli likwidacji tej gotówki, też mówię od razu, zapisem nie jestem. Ci, co chcieli likwidacji tej gotówki, są właśnie u władzy i oby, bo to mówię, czarny scenariusz, oby nam tej gotówki nie zabrali, bo to jest nasz chyba ostatni już bastion wolności w tym kraju, jeżeli chodzi o... Jednak jest, o kurwa, to ten kretyn z internetu. Ua, czekaj, to są mięso wędliny, to nie? Przepraszam od razu za dźwięk, no ale jak wiadomo, ja mam problem z utrzymaniem czystości. Kurwa, ale to futlowe wyjmij, bo to jest... Dobra, chuj, parkuję.
Ciężkie warunki pracy.
Ciężkie warunki pracy, kurwa, to ciekawe, czy tu przejdziemy. Papę żeśmy za... Może później. Poczekaj, gdzie jest ten sklep z tym mechaniczny, czy jakiś tam sklep narzędziowy? To trzeba samochodem jechać, dobra, wiesz. Kurwa, ale to opustoszało. Kiedyś miejsce tak życiem tętniło. Czekaj, serwis. Prawa części. Kurwa, może to będzie to. Trzeba się tu zaparkować. Części rowerowe, motorowerowe. A właśnie, przykład hipokryzji, nie dokończyłem. To jest właśnie przykład największej hipokryzji, bo sam pieprzę co chwilę o tym, żeby wspierać takich małych Lokalnych przedsiębiorców, co mają swoje właśnie takie malutkie sklepiki. No sam kurwa łażę do Patio czy do jakichś innych główien typu Castorama.
Puszczam ci 40 zł, za 40 co coś wybierasz.
Kurna, ale co?
No kurna, to nie jest tak, że ja daję pieniądze za darmo, no.
Nie rozumiem, tylko co tu wziąć?
No nie wiem, mnie nie interesuje. Jak będzie coś drożej, to się dopłaca, no.
Nie, taki to mam, ta pacieka to mam.
A taki normalny nóż?
No.
Nie, nie mam tego. No, coś
Coś patrzymy, zaraz coś...
patrzę, 4 dychy, panie Konrad, ci opuszczam tu.
Dobra, elegancko, to musimy
Na tym. Ale żeby był niestratny, no to dostaję taki gratis, no 4.
coś wziąć. Mamy dwie, jedną w Łowiczu, drugą w Głownie.
Ale w Łowiczu gdzie, w którym miejscu?
Na trójkątnym rynku.
Na trójkątnym, tak?
Na górze, no.
A. O, młotki macie, panowie. Kurwa, co tutaj?
Tutaj do pana, pan tutaj mocno rozgadany, ale mówię, jak ja wam mówiłem, lubię takie miejsca, fajnie, że tacy ludzie są, fajnie, że taki handel cały czas trwa, także chodzimy ponownie. Nie jest to żadna reklama, ale jeżeli ktoś chciałby jakieś narzędzia, no to w Łowicz. Nasz rynek handlowy. Już wracam, jestem, jak ja lubię takie miejsca właśnie, kurna, jak to u pana, że ty...
No bo ja jestem normalny człowiek.
No i tylko mam do pana pytanie, no jak pan te markety budowlane wykończyły pana trochę, czy nie?
Jak będę... Chodzi, chodzi i chodzi i chodzi. U mnie nie kupisz tego, znaczy w markecie nie kupisz, co u mnie kupisz.
To też.
No chodzi o to, że ja w tym pierdolniku siedzę ponad 30 lat, tak?
Fajnie, kurwa, ja mówię, lubię takie miejsca kupować, lubię takich ludzi odwiedzać. No i co się okazało, mówię, teraz później mówię, jak już trochę z nim dłużej pogadałem, to przypomniało mi się, to jest kolega mojego ojca też. Też mówię, no Łowicz jest mały, mam 30 tysięcy mieszkańców, także no tutaj każdy każdego zna, ja też gdzieś w tych strongmanach jak występowałem, to gdzieś w tym mieście byłem, może tak powiem, mocno kojarzony. Gdzie się właśnie w takim małym sklepiku nie pojawię, to tam zawsze z pół godziny jest rozmowy o sporcie, o polityce, o życiu, o YouTubie, odkąd jest Strong Ekipa, to też to jest w ogóle też dla mnie szok, nie? Że dużo, dużo, bardzo dużo widzów Strong Ekipy to są właśnie ludzie po 40, po 50, oglądają sobie to, wiesz. To jest fajne, nie? Lubię z takimi ludźmi rozmawiać też. Jak opowiadają o tych starych czasach, co było kiedyś. Bo ja uważam, że historia nie dość, że zatacza koło, to jeszcze można sobie wiele rzeczy od tych ludzi posłuchać i zastosować w naszych obecnych czasach. Jak oni opowiadali, co się działo za, jak on to powiedział się, za komuny, to nie daj Boże, byśmy takich czasów kiedyś dożyli, ale wszystko przed nami, także warto słuchać starszych i wyciągać wiedzę i wyciągać nie wiedzę, tylko wyciągać wnioski z ich wiedzy, nie? Tutaj po prawej stronie mijamy moją pierwszą, znaczy pierwszą, może nie pierwszą, jedną z pierwszych prac tutaj właśnie na tym obiekcie sportu i rekreacji, czyli naszym takim łowickim Osirze. Piastowałem funkcję Portiera. Czy tam, nie wiem, jak to się chłopaki śmiali tam nieraz, że ciecia. No ale mi to nie przeszkadzało. Ja lubiłem tą pracę bardzo i powiem wam szczerze, że chyba po tym czasie nawet całym stwierdzam, że czasami mi jej brakuje. Lubiłem tam siedzieć, z ludźmi rozmawiać. Właśnie nagrywaliśmy odcinek z Krzysztofem Challenge z burgerami. Pewnie już oglądaliście ten odcinek, skoro śledzicie mój kanał. A jeżeli jeszcze nie oglądaliście, odsyłam was tutaj do opisu. Tam będziecie mogli sobie zobaczyć, jak sobie Krzysztof poradził z tymi hamburgerami z McDonalda. Przypomnę, to było 10 minut. Mi się udało zjeść 11. A dobra, już wam zaspoileruję. Mi się udało zjeść 11, Krzyśkowi 10. Czyli udało mi się jednym burgerem wygrać. Na razie to był pierwszy challenge na tym kanale między mną a Krzysztofem, ale z tego, co rozmawialiśmy, pojawił się kolejny, także wyczekujcie, zapraszam was serdecznie. Tylko mogliby się już bieg przebrać, co?
Wezmę.
Dobra, stawię ci ten, bo kurwa już jesteśmy spóźnieni, ale to jak zawsze, nie? Ja cię klepę i zaczynamy, tak?
Czekaj, czekaj, czekaj. Zawsze jest dobra pora.
Na bomboladę.
Kontynuujcie.